Z boogie woogie świętujemy, mamę, tatę witać chcemy. Z rytmem boogie zatańczymy, taniec ten bardzo lubimy. Boogie woogie, boogie woogie, teraz obrót jeden, drugi, rozgrzejemy parkiet cały, boogie taniec doskonały. Boogie woogie, boogie woogie, teraz obrót jeden, drugi, rozgrzejemy parkiet cały, boogie taniec doskonały. Mama już bioderkiem kręci, tata się na krześle wierci. Zatańcz z mamą, zatańcz tato, my czekamy właśnie na to. Boogie woogie, boogie woogie, teraz obrót jeden, drugi, rozgrzejemy parkiet cały, boogie taniec doskonały. Boogie woogie, boogie woogie, teraz obrót jeden, drugi, rozgrzejemy parkiet cały, boogie taniec doskonały. Nóżka lewa, nóżka prawa i dla mamy wielkie brawa. Zatańcz z mamą, zatańcz tato, my czekamy właśnie na to. Boogie woogie, boogie woogie, teraz obrót jeden, drugi, rozgrzejemy parkiet cały, boogie taniec doskonały. Boogie woogie, boogie woogie, teraz obrót jeden, drugi, rozgrzejemy parkiet cały, boogie taniec doskonały. Mama z tatą już wirują, boogie woogie w sercach czują. Zatańczymy z mamą, tatą, my czekaliśmy właśnie na to. Boogie woogie, boogie woogie, teraz obrót jeden, drugi, rozgrzejemy parkiet cały, boogie taniec doskonały. Boogie woogie, boogie woogie, teraz obrót jeden, drugi, rozgrzejemy parkiet cały, boogie taniec doskonały.
Już od rana hałas i krzyki, synu, wstawaj, test z matematyki. Mama stawia już placki na mleku, tata krzyczy, pośpiesz się, człowieku. Potem szkoła, sprawdziany, pytanie, znowu lekcje i drugie śniadanie. I koledzy, i kółko sportowe, a z powrotem lody malinowe. W domu zapach obiadu, jakaś muza gra u sąsiadów. Mama sprząta, coś podśpiewuje, tata znów kran reperuje. Piłka zbija lampę na suficie, znowu na miesiąc ukarane życie. Kot się łasi, pies głośno szczeka, tylko siostra zrozumie człowieka. Porozmawia, w lekcjach pomoże, zaplanuje wyjazd nad morze. I gdy leżę męczony, zmęczony, myślę, może gdzieś są lepsze domy, ale to tu jestem szczęśliwy, tu mogę być sobą, mogę być prawdziwy.
Tak bardzo kocham Cię, to wargi moje drżą, bo słowa Twoje znam, których miłości światłem jesteś Ty, najdroższa, najlepsza, najbliższa. Do Ciebie biegnę dziś, dla Ciebie moja pieśń, dla Ciebie serce drży i cały świat chcę dać Ci dziś. Posłuchaj, mamo, mam miłość to właśnie Twoje imię, miłość to właśnie Twoje oczy, miłość to właśnie Ty i ja.
Jeżeli zrobię jakiś błąd, och tato, daj mi dobrą radę, z aniołem stróżem przy mnie bądź. Tato, uwielbiam i kocham Cię, przepraszam za każdy gniew i mój błąd. Dziękuję, że jesteś taki jak nikt. Cóż Ci za to mogę dać? Me serce, mą każdą radość i płacz, i całą mą Przyszłość też. Och tato, co tylko zechcesz, bierz. Kocham cię.
Dziękuję Ci z całego serca. Dziękuję Ci za nieprzespane noce i wszystkie ciężkie dni. Za każdą z trudnych chwil dziękuję dziś. Wszystko, co mi dałeś, każde Twoje słowo zatrzymałam sobie. Myślę o Tobie, jestem dzięki Tobie. To, co mi przekazałaś, każdą radę, najmniejszy gest, każde Twe spojrzenie w moim sercu jest. Popełniam błędy, Ty wciąż wybaczasz mi. Pokazujesz drogę, którą powinnam iść. Gdy Cię potrzebuję, nie odmówisz mi. Mamo, kocham Cię, kocham Cię, wiesz.
Od kiedy pamiętam, zawsze byłaś ty. Przy tobie spędziłem pierwsze swe dni. Tuliłaś mnie do piersi swej, powtarzałaś ciągle: kocham cię. Teraz, gdy duży jestem już, w podzięce za miłość i wychowania trud, pragnę powiedzieć, mamo, ci, że kocham cię. Choć słowa piękne jak bukiet róż, chciałbym mówić więcej, lecz brakuje mi tchu. Zawsze byłaś tuż obok mnie, gdy potrzebowałem cię. Byłaś drogowskazem, światłem we mgle, nauczyłaś mnie żyć, co dobre i co złe. Mam nadzieję, mamo, że nie zawiodę cię.
Usiądź, mamo, przy mnie blisko i posłuchaj tych słów. Ty z pewnością wiesz to wszystko, jednak powiem ci znów. Kocham cię, ti amo, je t'aime, i nie pytaj mnie, dlaczego tak jest. Ty jesteś mą mamą, wspaniałą, kochaną, jedyną na zawsze i kochasz mnie też. Kocham cię, ti amo, je t'aime, i nie pytaj mnie, dlaczego tak jest. Ty jesteś mą mamą, wspaniałą, kochaną, jedyną na zawsze i kochasz mnie też. Popatrz, mamo, w moje oczy, ujrzysz w nich miłość mą. Nawet bardzo ciemno w nocy, śpiewać będę ci ją. Kocham cię, ti amo, je t'aime, i nie pytaj mnie, dlaczego tak jest. Ty jesteś mą mamą,
Kochaną, jedyną na zawsze i kochasz mnie też. Kocham cię i ja może tę i nie pytaj mnie, dlaczego tak jest. Ty jesteś mą mamą, wspaniałą, kochaną, jedyną na zawsze i kochasz mnie też.
Tata to jest gość, to naprawdę mądry ktoś, co codziennie o mnie dba i ze wszystkim radę da. Kiedy trzeba, kran naprawi, by prąd płynął, także sprawi. Chętnie ze mną w piłkę gra, bo talentów wiele ma. Tata wzorem dla mnie jest, naśladuję każdy gest. Kocham go mym sercem całym, bo jest tatą doskonałym.
Moja rodzina, choć bardzo liczna, jest dobra, miła i sympatyczna. I choć czasami wytrzymać trudno, to mi uwierzcie, nie jest w niej nudno. Każdy ma swoje upodobania, jeden do nauki, drugi do spania. Lecz wszyscy bardzo się kochamy i zawsze sobie w życiu radę damy.
Po polanie, gdzie słońce świeci, do swojej mamy śpieszą wszystkie dzieci, żeby życzenia jej najlepsze złożyć i do tych życzeń kwiatuszek dołożyć. Zdrowia, szczęścia, pomyślności, odrobinę też słodkości, co by miłego się zrobiło, ale diecie nie szkodziło, bo moja mama nie wie, czy wy wiecie, ciągle mi mówi, że jest na diecie, za to pyszności w domu gotuje, często przytuli i pocałuje. Kocha nad życie swoich synów, ale czy by był świat bez tatusiów? No smutno by było bez tatusia, ale najsmutniejsza by była mamusia. Tu coś naprawi, tu zreperuje, z wypłatą wróci, jak popracuje, a bywa nawet z kwiatuszkiem wrócić, jak się mamę zdarzy zasmucić.
Moja mama wszystko wie, co się ubrać i co zjeść. Czasem bywa z deka zła, czasem fochy małe ma. Wtedy tata ją przytuli i porządnie opatuli. I buziaka jeszcze da, i już mama nie jest zła.
Tato, tato, ukochany, dziś życzenia ci Damy przyniesiemy, jakby z procy 100 całusów z całej mocy. Dla taty pachniące kwiatki, dla taty promyki słońca, dla taty słodziutkie całuski od jej małej córeczki. Żyj, tato, nam długie lata, bądź sobą i się nie zmieniaj, a kiedy dorośniemy, tacy jak ty być chcemy. Mój kochany tato, powiem ci szczerze, zawsze tobie ufam, zawsze tobie wierzę, bo w tobie, tato, siła, w tobie jest moc. Z tobą spędzę każdy mój dzień i noc. Bo w tobie, tato, siła, w tobie jest moc. Z tobą spędzę każdy mój dzień i noc. Za co ci dziękuję, bardzo długa lista. Jesteś bohaterem, to rzecz oczywista. Bo w tobie, tato, siła, w tobie jest moc. Z tobą spędzę każdy mój dzień i noc. Bo w tobie, tato, siła, w tobie jest moc. Z tobą spędzę każdy mój dzień i noc. Dzieci naśladować, jesteś moim wzorem. Gdy idziemy razem, świat stoi otworem. Bo w tobie, tato, siła, w tobie jest moc. Z tobą spędzę każdy mój dzień i noc. Bo w tobie, tato, siła, w tobie jest moc. Z tobą spędzę każdy mój dzień i noc.
Z moim tatą mogę cały świat zdobywać. On nauczył mnie grać w szachy oraz pływać. Z nim strzeliłem na boisku pierwsze gole. Kibicował mi, gdy mecze grałem w szkole. Gdy wspinałem się wysoko na szczebelki, to mama zażywała ziołowe kropelki. Obok mamy z aparatem stał mój tata, dumny, że ma w domu syna chwata. Tata mnie nauczył jeździć na rowerze, w muzeum pokazał zbroje i pancerze. Po jeziorze razem łódką pływaliśmy, zimą karmnik dla ptaków zamontowaliśmy. Tata uczy mnie, jak być dżentelmenem, ale to nawet lepsze niż być supermanem. Pokazuje, jak przed mamą drzwi otwierać, ciężkie siatki z zakupami z rąk zabierać. Jasne dla mnie jest jak słońce, że mój tata w byciu tatą jest prawdziwym mistrzem świata.
Moja rodzina jest wyjątkowa, bajkowa siła w jej środku się chowa. Mój dom to pałac, choć nie ze złota, lecz dla każdego otwarte ma wrota. Mama królową jest choć bez tronu, lecz ona skrzywdzić mnie nie da nikomu. Tata jest królem, choć nie w koronie, lecz on zawsze stanie w mojej obronie. Mam też rodzeństwo, babcię i dziadka, z nich przebojowa, wesoła gromadka. Ta moja bajka naprawdę się dzieje, by być szczęśliwym nie trzeba wiele. Ty też masz swój pałac, a w nim swych bliskich, dlatego dziś mocno przytul ich wszystkich.
Piękny uśmiech, dobre serce, wszystko umie zrobić sama. Kochany najbardziej w świecie, to jest właśnie moja mama. Zawsze chętnie mi pomagasz, kiedy jesteś obok, tato. Z tobą czuję się bezpiecznie, kocham ciebie właśnie za to. Dom to miejsce wyjątkowe, może być na końcu świata. Najważniejsza jest rodzina, czyli mama, ja i tata.
Z okazji święta taty i mamy dziś uroczyście wam obiecamy codziennie sprzątać swoje zabawki, nigdy nie spadać z wielkiej huśtawki, od mamy nigdzie się nie oddalać, groźnych zapałek sióstr nie zapalać, więcej nie zjemy kwaśnych jabłuszek, bo wtedy boli nas zawsze brzuszek. Gdy zobaczymy gdzieś muchomora, to go nie zerwie żaden szkolniak. Będziemy grzeczni i przyrzekamy słuchać uważnie taty i mamy. Wyszorujemy ząbki starannie i nie będziemy wariować w wannie. Mama nas uczy drogowych znaków, tata celuje małych pływaków. Leśnik przez pasy sam nie przechodzi, ani do wody w morzu nie Chodzi.
Dzisiaj święto taty mamy 100 buziaków, więc wam damy 100 buziaków, 100 serduszek, 100 uściuszek i kwiatuszek. Podaruję dzisiaj swoje serce małe, miłością do was wypełnione całe. Ja wam narysuję kwiatek, żyjcie nam w zdrowiu więcej niż 100 latek. Ja to właśnie teraz życzenia składamy, jesteśmy przyjęci i bardzo się staramy.
Jedno serce mam, komu je dziś dam? Czy wiecie, czy wiecie, komu je dziś dam? Czy wiecie, czy wiecie, komu je dziś dam? Mamo droga, mamo, tak bardzo kocham cię. Dziś jest twoje święto, dla ciebie klaskać chcę. Dziś jest twoje święto, dla ciebie klaskać chcę. Jedno serce mam, komu je dziś dam? Czy wiecie, czy wiecie, komu je dziś dam? Czy wiecie, czy wiecie, komu je dziś dam? Tato drogi, tato, tak bardzo kocham cię. Dziś jest twoje święto, dla ciebie tupać chcę. Dziś jest twoje święto, dla ciebie tupać chcę. Jedno serce mam, komu je dziś dam? Czy wiecie, czy wiecie, komu je dziś dam? Czy wiecie, czy wiecie, komu je dziś dam? Mamo droga, mamo, tak bardzo kocham cię. Dziś jest twoje święto, dla ciebie skakać chcę. Dziś jest twoje święto, dla ciebie skakać chcę. Jedno serce mam, komu je dziś dam? Czy wiecie, czy wiecie, komu je dziś dam? Czy wiecie, czy wiecie, komu je dziś dam? Tato drogi, tato, tak bardzo kocham cię. Dziś jest twoje święto, dla ciebie machać chcę. Dziś jest twoje święto, dla ciebie machać chcę.
Jedno serce mam, komu je dziś dam? Czy wiecie, czy wiecie, komu je dziś dam? Czy wiecie, czy wiecie, komu je dziś dam? Mamo drogi, tato, już odpowiedzi czas. Dziś jest wasze święto, me serce jest dla was. Dziś jest wasze święto, me serce jest dla was. Dziś jest wasze święto, me serce jest dla was.
Mamo kochana, tatusiu drogi, choć małe jeszcze są moje nogi, choć małe jeszcze są rączki moje, dziś serce wielkie wam daję swoje. I nie prezentów mi dziś potrzeba, forsy, zabawek czy gwiazdki z nieba, ale uwagi, czasu, miłości, a w domu naszym dużo radości. A na koniec wreszcie wszystkie dzieciaki wręczą wam prezent nie byle jaki. I uściskają, i ucałują, bo w tych uściskach wyraźnie co czują.
W dniu waszego święta życzymy ciepłych uśmiechów, dużo zdrówka, ekstra humoru, fantastycznych przejść i wzruszeń, dużo uśmiechu, szalonych pomysłów, szczęścia w rodzinie, szalonych, dużo prezentów, wiele niespodzianek, kochających dzieci, dużo miłości.
Wszystkiego najlepszego!